Kto odpowie na wezwanie?
Trzeba nam odkrywców, bo my ligą odkrywców się zwiemy.
Yo, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Renoloka. Moi drodzy, lecimy do gry. Tak w ogóle bardzo was przepraszam, ale dzisiaj będą filmy troszkę później, bo muszę je nagrać dzisiaj. <clears throat> Bo w weekend byłem w Warszawie na jarokowym, wośpowym streamie i wczoraj byłem mega zmęczony. Myślałem, że wczoraj je nagram, ale byłem po prostu... Więc nic nie nagrałem, dopiero dzisiaj nagrywam, a że jest 15 w tym momencie, to sami rozumiecie. Niestety nie... Niestety troszkę ten wyjazd był męczący. Dopiero teraz jestem jako tako przy życiu, żeby coś nagrywać. Tak więc filmy oczywiście dzisiaj będą. Będzie to, będzie... Coś robimy, nie. Będzie Don't Starve i może coś jeszcze zobaczymy, jak pójdzie z czasem. Mam nadzieję, że to opóźnienie jakąś wielką przeszkodą dla was nie będzie. Dobra, mamy takie, więc rzucimy takie. To jest fajne z tym, bo temu nie zadajemy obrażeń. <clears throat> Co prawda on może rzucić werbunek i zrobić nam z dupy jesień średniowiecza, ale wcale nie musi mieć perfekcyjnego rozdania druga tura, ten trzecia werbunek. Fru, my friend. Tak w ogóle, jeżeli chodzi o powtarzalność deków, to nie bójcie się. Za tydzień będzie już coś innego, czego jeszcze nie było. A za 2 tygodnie... Próbujemy? Czemu nie? Co prawda nie wiem, co zrobię z Tyrionem, ale niech będzie. A za 2 tygodnie też będzie deczek, którego no nie było już... Znaczy nie wiem, czy on kiedykolwiek był. A jeżeli był, to bardzo, bardzo dawno temu, tak z rok, więc będzie trochę ciekawiej. Tak w ogóle myślę, czy nie zrobić takiego... Bardzo często się pytacie, kiedy coś będzie, czy coś będzie i tak dalej, i tak dalej. I się zastanawiam, czy nie zrobić takiego... Konsekracja pewnie. A nie, Shredder. No to spoko. Czy nie zrobić takiego jakby programu telewizyjnego? A, zabiję to. Może wypadnie coś, co ma jeden życia. No nie. Znaczy, ja tak jak bo często powtarzam, nie robię sobie jakichś takich rozpisek na 3 tygodnie do przodu. Natomiast jakieś tam notatki mam, że tutaj na przykład mam stream na Nvidia, tutaj mam Feca, tutaj mam inny turniej, o którym jeszcze nie mogę mówić. Tutaj jakiś tam film wrzucam, tutaj jakiś tam inny film wrzucam i takie rozpiseczki sobie robię. I w sumie tak na dobrą sprawę mógłbym to robić jako Google Docs i upublicznić i wtedy byście widzieli, o czym tam myślę. No rzucimy to. Pewnie Noble Sacrifice i Avenge. Redemption to nie jest.
Noc na łowach.
O, słaby drop. I dobierzemy. Czyli takie po prostu, że w ten dzień jest to, ten film, ten dzień jest to, tam stream mam zaplanowany taki i taki. Co prawda to nie będzie wszystko na pewno, co robię, natomiast będzie to jakaś tam w miarę spora część, więc myślę, że może coś takiego zrobimy. Zobaczymy. Elfujere? Mortal Coil by się przydał, wtedy byśmy zabili jednego i rzucili w zbufowanego to. Myślę, że Hellfuyera. Teraz pewnie dostanę Booma, to na Booma mam to. Nie wiem, co zrobię z Tyrionem, to jest problem.
Kim jestem? Nie twoja sprawa.
No nie, pretendent. No tak średnio trochę. Pan pretendent średnio mi się podoba.
Tak sobie myślę.
Rzucimy to i to. Chwila. Rzućmy to. Czyli jest Avenge, Noble Sacrifice, Competitive Spirit i Redemption. No dobra, no to spróbuję przeatakować tym. 3 tokeny nie najgorzej. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No nie jest dobrze, to na pewno mogę powiedzieć. <clears throat> Nie ma Gluta, nie ma Twilight Nether, to karty by się przydały dosyć mocno. Konsekracja też nie jest dobrą rzeczą. Miałem cichą nadzieję, że jej nie ma. Ale widzę, że jednak ma. Największy problem w tym jest to, że jak zabiję to dostanie Avenger i to nie jest fajna rzecz. No ale muszę to zabić, no nie mam innej opcji. Chyba że rzucę rano w tej turze. No może tak zróbmy. Albo tych dwóch typów. Dobra, zrobimy tak, dobiorę. Deathwing. I rzucimy Reno. Czyli tam jest Avenge, Redemption i Noble Sacrifice, okej.
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
Okay.
Shit to. Chyba Deathwing niedługo poleci. Jeśli mam być szczery. Bo brakuje mi pomysłów, co mam z tym stołem zrobić. Chociaż zobaczymy jeszcze, co on teraz zrobi.
Nikt nie pozna.
Naprawdę! O Boże, no kurde, to jest chyba najlepsza karta, jaką on mógł w tym momencie dobrać i dobiera to, serio. Ech, masakra po prostu.
Czekam na rozkazy.
Twilight Nether muszę dobrać, żeby to wszystko zabić. Jak dobiorę Twilight Nether, to wygrałem. Zagranie tego to też nie jest złe, ale... Znaczy jako ostatnia deska ratunku. O, no to też jest dobre. Powiedzmy. Dobra, ale póki co rzucimy to. Póki co rzucimy to. On i tak tu musi trochę przytradzić. Więc jakiegoś super damage'u nie dostanę. Niedobrze.
Czekam na rozkazy.
No nie jest to zbyt kolorowe, jeżeli mam być szczerym. Sylvanas. Tylko buff gdzieś tu, proszę. O, dobrze. A no tak, ja zapomniałem, że to jest odkupienie jeszcze. 10, 11, 3, 15. No to zrobimy tak. <clears throat> No i nomen omen, chyba w tej turze będę musiał tego Deathwinga zagrać. No tutaj kluczem do wygrania jest zdecydowanie Twilight Nether. No bez tego
Ugryźć to jabłko na swojej głowie.
to raczej kiepsko to widzę. Chociaż chwilę.
Czekam na rozkazy.
<clears throat> Czy teraz Sylwana nie byłaby dobra? No raz pomyślimy. Z Twilight Drake'iem. 3, 4, 8, 10. Zostaje na 6. No dobra, ale spróbuję zagrać tak. Trochę ryzykownie. Trochę ryzykownie, ale mamy Jarka, więc się możemy jeszcze podchylać. A Deathwinga... Deathwing jest spoko, tylko że no akurat zużył obydwie te kiperki, ale jeżeli ma tego rozjemcę Aldorów, to raczej nie ma, ale gdyby miał, no to byłaby lipa totalna.
<clears throat> Ja tutaj też mam, no, mimo wszystko 20, tak, 20% szansy na dobranie albo Shadow Flame'a, albo Shadow Flame'a, albo Twilight Nether.
Czekam na rozkazy.
Dobiorę Emperora. Kreatur jest 7, czyli to się nie striggeruje.
Nikt nie przeżyje.
Więc mogę sobie dostać coś takiego, znaczy dograć, przepraszam. Przepraszam za telefon, muszę wyciszyć. I teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 10. No dobra, no to zróbmy tak. Zróbmy tak, zróbmy tak i graj. Co mnie tu piszą? Sowa. No też bez rewelacji. Oh my fucking god. Hech. No to jedynie co mogę zrobić, to zrobić tak. I graj. Tylko że mam dwa życia i ginę od Noble Sacrifice'a, nie? Albo od doktora Booma.
Czekam na rozkazy.
No, to chyba nie będzie mój mecz. Chyba nie. Tak mi się wydaje, że nie będzie. <clears throat> No cóż. No tutaj dużym problemem był ten challenger i brak jakiejś opcji na niego, nie?
Niedobrze. Niedobrze, moi drodzy.
Będę walczyć z honorem. Twoja dusza będzie moja!
O, znowu Paladyn. Plep, plep. Zrobimy tak. Robimy tak. No dobra, teraz mamy trochę lepsze rozdanie. No tam w tej poprzedniej grze, nie wiem, może mogłem rzucić tego. Ale kurde, no jakbym rzucił to wyssanie duszy na tego Challengera, to by mi nic nie dało. Zbufałby się token, on by się wskrzesił. To byłaby taka bezsensowna robota. Nie wiem, to jako removal, czy to jako żołnierzyk? Ja wezmę to jako removal. No i teraz największa zagadka na świecie to za sekret. Sekrety zawsze w cenie.
Osłony w górę. Alarm czerwony.
Superancko. Zobaczmy. Noble Sacrifice. No dobra, no to to splugawienie tutaj dosyć fajnie siada. Bo on se raz zaatakuje i sobie umrze, więc może być.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Czyżby Avenge?
Osłony zawodzą.
Dokładnie. Ale dobra, mamy na to odpowiedź. Mógłbym strzelić tym, ale to nie ma 100%, a ja nie lubię czegoś, co nie ma 100%, więc zrobimy tak. O nie, zombiak, kurwa, czemu ja go nie zagrałem? Jestem głupi i muszę kliknąć, muszę ten zaklikać tu oczywiście. No to może mi przegrać grę, tak. By the way. Jakby ktoś nie wiedział. Zobaczymy co jeszcze. Takie cudoki. Takie cudoki. No dobra, to ja wystawię swoje cudoki. Niewiele, bo niewiele, ale zawsze coś. Zawsze go to troszkę spowolni. Da mi możliwość zagrania Emperora na przykład w następnej turze. To już coś daje, chociaż akurat na 5 kart to tak bez rewelacji.
Tradzik, tradzik i co dalej? Drugi werbunek. Tia, słodko. No dobra, ale teraz wchodzi ten w stół. No i on nie ma jak go stołem zabić. No prawda, pewnie zagra zaraz kiperkę i będzie dupa, no ale... <clears throat> Ale no... Może być. 5 kart niby niedużo, no ale... Lepsze 5 kart. No, Blessing of Kings. Lepsze 5 kart niż nic.
Czekam na rozkazy.
Biedny Emperor. Miał coś zrobić. Nic nie zrobił. Loatheb. Shredder. No, może być Loatheb. Paladyna raczej nie za bardzo ma co, jest co blokować, więc niech będzie Loathebik. W następnej turze mamy sporo opcji. Tia. Zagrałbym to, ale jak zagram to, to zostaję bez stołu. Więc zrobię tak.
Myślę.
I tak. I tak. I w następnej zagram to z tym, a potem zagram to w kolejnej. Chyba że zginę w tej turze. To też jest prawdopodobne, bo bomby niestety bez najmniejszego problemu mogą te dwa taunty pozginąć. Chociaż nie, no jak bomby pozabijają te dwa taunty, to raczej guzik to zrobi.
Tak sobie myślę.
Bardzo dobrze. Plup, plup, plup. <clears throat> Okej. Może być. Ujdzie. No i co dalej, ziutek? True Silver. No to nie jest dobre.
I face it. O, Big Game Hunter. A to trochę zmienia. Myślę, że Reno jeszcze nie wchodzi w grę, więc zrobimy sobie tak. A raczej Paladyn nie ma Leroya. Chociaż z drugiej strony może mieć Ragnarosa, który może we mnie strzelić. Wcale by mnie to nie zdziwiło. Consecrate. A nie, Tyrion.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Tu nożownik. Nie mam jak Sylwany zabić. To. Kurde, problem jest w tym, że jak zagram to, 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 to ten przeżyje. Ale okej, i tak zagramy Reno, to możemy dobrać. Wyssanie duszy. Może być. Może być, w tym momencie nie ma sensu grać ani Reno, ani Twilight Nether, więc zrobimy sobie tak. Jak on mnie zaatakuje, to Insta Reno. A jak wystawi Loatheba, to nie wiem.
To będzie nasza słodka tajemnica.
Czekam na rozkaz.
No to Insta Reno raczej. No może jeszcze Molten Giant.
Będziemy bogaci.
Tu sobie tego stradujemy. A, w sumie to jeszcze mogłem dobrać.
To był błąd.
Ups. Mój błąd. Tego sobie zabijemy i graj. No mogłem, mogłem. Nie pomyślałem.
Mam bestyjkę na celowniku.
Sure.
Czekam na rozkaz.
Coś ty taki agresywny, ziomuś. Ja sobie wyskoczę z tym.
Podaj cenę.
Ten poleci tam. I tyle, nawet karty już nie dobieram.
Co prawda myślałem, że to Noble Sacrifice akurat, no ale...
Czekam na rozkazy.
I tak tragedii nimu. Ojej. Ojej. No dobra, to się odegrałem za poprzednią grę. No i moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Zapraszam was jeszcze dzisiaj na Don't Starve'a i może jeszcze jakiś film wrzucę, zobaczymy. I pewnie stream, ale dopiero gdzieś wieczorem. A póki co, na razie do zobaczenia. Hej, see ya!
Przygody ty chcesz, więc ciebie też tu potrzebujemy.